Dzisiejszym gościem jest Kacper Musiał, czyli legionista, były żołnierz Legii Cudzoziemskiej, a aktualnie triatlonista. I dzisiaj będzie taki nietypowy trening, ponieważ zazwyczaj to goście sprawdzają mnie w swoich dyscyplinach sportowych, a dzisiaj zrobimy na odwrót. To ja sprawdzę Kacpra w streetliftingu, czyli w dyscyplinie, w której kiedyś brylowałem, w której mam rekordy w podciąganiu, w dipach. Zobaczymy, jak Kacper sobie w tym poradzi. Jak jesteś silny teraz, jak obstawiasz?
No ja treningu siłowego tak naprawdę nie robię już od ponad 7 miesięcy, 8. W ogóle żadnego podciągania, żadnych dipów, skupiłem się tylko na triatlonie, więc sam jestem ciekaw, jak mi pójdzie, jakie zrobię wyniki. Myślę, że z podciąganiem nie będzie najgorzej, bo coś tam pływam, nie wiem jak dipy. Zobaczymy też, jak bardzo pływanie się przekłada na jakieś tam ćwiczenia siłowe, bo spadków masy mięśniowej oczywiście odczułem, natomiast myślę, że mimo wszystko przez te pływanie jakiś tam procent objętości tego treningu został, więc coś tam pewnie siły też zostało i tej masy mięśniowej. Zobaczymy, jak to się przełoży na streetlifting.
No i ty się ogólnie podciągałeś, nie? Całkiem sporo, tak bez ciężaru co prawda chyba, ale ile miałeś maksa bez ciężaru w ilości powtórzeń?
Tak, ja się sporo podciągałem. Tak jest. W armii najwięcej 29 razy się podciągłem, takich czystych podciągnięć, takich niebujanych, zwykłych.
Bardzo ładnie. Przy dużo większej wadze pewnie też, nie?
Przy dużo większej wadze, bo 95 kg ważyłem wtedy.
No to jest bardzo ładny wynik, słuchajcie. Jeśli chcesz, abym pomógł Ci w zbudowaniu Twojej wymarzonej formy, zapraszam Cię na stronę liftmania.pl, gdzie możesz zakupić gotowe oraz spersonalizowane plany treningowe. To zakładamy pas, zrobimy sobie rozgrzeweczkę na początku, żebyś się nie zajechał. W planach było też zrobienie jakichś tam nóg, martwych ciągów, przysiadów. Kacper mówi, że nie ma problemu, ale ja nie chcę go zajeżdżać, bo tak jak robi tych jednostek treningowych, biegowych, rowerowych dużo, to te nogi powinny być wypoczęte, na tym powinien się skupić. I dlatego zrobimy sobie tą górę, chociaż no, pływając tą górę też robisz w jakiś sposób, ale już bez przesady.
Dokładnie.
Zrobimy sobie na początku seryjkę bez obciążenia. Poruszamy sobie same łopatki. Tutaj ten istotne jest, żeby tą obręcz barkową mocno rozgrzeć przy ciężarze, żeby żadnej kontuzji nie było, więc zrobimy sobie na początku brzuch rozciągnięty i same wznosy na barkach. Po jakieś 5 powtórzeń. Hop, następnie spinasz brzuch i to samo, nie? Hop. I ostatnie przytrzymanie. Dopnij brzuch i zepnij pośladek. O, żeby ta pozycja hollow była. Ręce wyprostuj, same łopatki mają być ściągnięte. O, właśnie.
No już tego podciągania dawno nie było, już to lepiej, już to lepiej.
<laughs> Już drżało. <laughs> Ile czasu już trenujesz triatlon tak stricte?
Stricte 9 miesięcy teraz, 10 miesięcy będzie, tak, bo ja zacząłem trenować tak naprawdę mocniej w czerwcu, że wziąłem się za plan treningowy i tak dalej. No teraz mamy co kwiecień, no to 11 miesięcy prawie już.
No to już sporo czasu, a biorąc pod uwagę, że w tym pływaniu ta obręcz barkowa musi być rozluźniona, to już pewnie też ci sporo puściło, nie? Tak.
Puściło mi dużo, tak, w porównaniu do tego, co było na początku z pływaniem, gdzie ja tak naprawdę pływałem jako tako, bo głównie żabką pływałem w mundurze i to też nie była taka prawidłowa żabka.
Mhm.
No kraula nigdy nie robiliśmy, no bo w mundurze się nie da płynąć kraulem. To zacząłem się uczyć tego kraula na nowo, całej, wiesz, techniki i tak dalej. I u mnie to było dużo pracy właśnie nad koordynacją ruchową i tak dalej, bo nie umiałem skoordynować nóg z rękami.
Mhm.
Na szczęście w triatlonie te nogi nie są tak bardzo potrzebne, to wiesz, to można było na tych rękach się skupić.
To fakt. Masz, nogi idą tam co drugi ruch, nie? Takie uderzenie, żeby tylko napędzać.
Dokładnie, tak. To jest tylko, żeby utrzymać pozycję, dokładnie.
Dokładnie.
Bo my w ogóle przeszliśmy podobną drogę, nie? Bo ty też podnosiłeś ciężary, byłeś duży chłop, tak jak ja wcześniej i ja też zaczynałem gdzieś ten triatlon, więc wiem, jak to jest, kiedy z tej dużej masy przechodzi się na triatlon, gdzie ten luz trzeba w pływaniu złapać.
Tak jest.
I ja pamiętam moje pierwsze treningi w pływaniu, gdzie pływałem dosłownie w ten sposób, nie dało się tej ręki wyciągnąć nawet i w przeciągu, pamiętam, pół roku ten luz sam wszedł. On nagle te ręce zostały, ten ślizg wchodził ładny.
Tak, ręce same idą, dokładnie.
No i powiedz mi, w jakim czasie mniej więcej zajęło ci dojście do tego, żeby być w stanie przepłynąć taki kilometr kraulem w miarę ładnej technice, bez najmniejszego problemu?
Kilometr w ładnej, przy ładnej technice. No to myślę, że pierwszy taki mój kilometr przepłynąłem w ładny, w styczniu, w lutym, czyli to było po 5 miesiącach treningu. Po jakoś 5 miesiącach.
To ładnie, tak? To coś takiego jak ja.
Że przepłynąłem kraulem, ale że tak, wiesz, że to wyglądało normalnie. No bo wiadomo, że siłowo jak pływałem, to ja machałem tymi rękami, się bardzo męczyłem. Byłbym pewnie w stanie dopłynąć ten dystans, ale to nie było takie fajne. A teraz już przepłynąłem ostatnio 2 kilometry, czyli pełen, znaczy połówkę powiedzmy takiego Ironmana i udało mi się to zrobić też przy niewielkim nakładzie siły i w czasie takim znośnym, no bo tam wyszło 2:30 na 100 metrów, także szału nie ma, no ale coś tam płynąłem, nie?
Całkiem spoko. Zrobimy 10 powtórzeń takich luźnych, żeby też ten luz w barkach troszeczkę złapać. Hop.
Oby dla mnie też były luźne.
Staraj się robić taki dynamiczny ruch, bo będziemy robili z podciąganiem mocny ciężar, więc żeby z dołu jak najwięcej mocy generować. Dzięki. Ile obstawiasz, żeby ci się uda podciągnąć ciężar?
Jaki ciężar?
No.
Nie wiem, no, pamiętam, że raz mi się udało z 40 zrobić.
40. Na jedno powtórzenie?
Na jedno powtórzenie. No chciałbym tak z 20, 25, no fajnie by było.
Dobra, bo tak rozkminiam, jak rozłożyć rozgrzewkę, żebyś się nie zmęczył za bardzo, ale też żebyś nie rzucił się od razu na głęboką wodę. Więc zaczniemy sobie od dyszki. Ze 2-3 powtórzenia i będziemy szli do góry. A powiedz mi jeszcze jedną rzecz, tak zanim zaczniemy.
No.
Bo pod ostatnim filmem, jak nagrywaliśmy na TikToka, jak robiliśmy te wyzwania 5MD, tak?
Mhm.
Czyli 50 podciągnięć, 100 popek na czas, padło dużo komentarzy, że jesteś zdrajcą ojczyzny, bo pracowałeś w Legii Cudzoziemskiej.
Tak.
I ja sobie troszeczkę tym tematem się zainteresowałem i z tego co wiem, kiedyś to faktycznie było nielegalne.
No. Tak jest.
Ale później, jeśli dostałeś to odpowiednie pozwolenie, możesz służyć w takiej armii.
Oczywiście, że tak. Ja takie pozwolenie też miałem, a poza tym też ludzie nie biorą pod uwagę tego, że odkąd Polska weszła do Unii Europejskiej, to tak naprawdę wszystkie jakiekolwiek konflikty, czy wszystkie jakby wojska jest ogólnie brane pod uwagę, jeśli chodzi o Unię Europejską, a nie o jeden kraj.
Mhm.
Jeżeli jeden kraj uczestniczy w jakimś konflikcie, to automatycznie całe NATO za nim idzie. Więc to nie ma już takiego podziału, tym bardziej, że Legia jest częścią armii francuskiej, normalnej, regularnej armii francuskiej, więc już nie ma takich...
Okej, bo kiedyś też to był podział, nie? Że Legia była oddzielnie.
Też był podział, ona była oddzielnie, a teraz jest częścią, więc to się wszystko zaciera. Teraz tak naprawdę o pozwolenie nie jest trudno, wysyła się pozwolenie i po tygodniu jest odpowiedź, że tak, że można, więc...
Okej. Okay.
A z drugiej strony, jeśli nie masz tego pozwolenia i pójdziesz faktycznie służyć bez pozwolenia, to jesteś traktowany jako zdrajca i możesz później pójść do więzienia, wracając do Polski?
Ja znam jeden przykład z życia, właśnie byłem zawsze ciekaw i jeden mój kolega, który chciał pójść do Wojska Polskiego, miał mieć sprawę w sądzie za to, że był w Legii i nie miał pozwolenia.
Mhm. Okej.
Ale finalnie w tym więzieniu nie jest, bo cały czas do mnie pisze, więc wydaje mi się, <laughs> że chyba jest okej. <laughs>
Słuchajcie, czyli mamy sprawę rozwiązaną, bo naprawdę tych komentarzy pod tym filmem było dużo. Ja już się aż irytowałem i zacząłem tam mocno odpisywać na te wiadomości, bo denerwuje mnie, kiedy ludzie wypowiadają się na tematy, na które nie mają pojęcia, a już jak komentują coś takiego i to tak mocno, gdzie mówią, że jesteś zdrajcą ojczyzny, to zanim to napiszą, powinni na pewno się upewnić, czy to, co piszą, jest prawdą, czy nie. Więc dla was ostrzeżenie, nie róbcie tego, bo Kacper jest wielki chłop, pamiętajcie.
Tak.
<laughs> Dobra, zakładasz pas i dyszka na 5 powtórzeń.
Dobra.
Chyba że będzie ciężko, no to możesz sobie zrobić tam na mniej, tak żebyś się nie zmęczył, nie? Rozgrzewka, pamiętaj, ma rozgrzać, a nie zmęczyć. Luz jest. Będzie zdecydowanie powyżej 20.
Ja jedyne, czego się obawiam, to to, że ja zawsze miałem problem z tym na jakiegoś rodzaju challenge'ach i tak dalej, że ja tej brody nie umiem dociągnąć na drążek. Ja siłę mam, żeby się pociągnąć do połowy, zerwę się, nawet do 3/4, ale nie umiem tej brody wyciągnąć. Zawsze mnie to denerwowało, bo była siła, ale nie było tego zakończenia, nie?
Ja miałem dokładnie to samo zawsze. Gdybym miał tą górną fazę ruchu mocniejszą, to myślę, że ten mój rekord mógłby pójść mocno do przodu. Ja później już na sam koniec, bo jak zrobiłem 105 kg w podciągnięciu, to później się skupiłem mocno, żeby tą górną fazę ruchu poćwiczyć, ale zanim ją wzmocniłem na tyle, żeby przebić ten wynik, to już mi bark pierdzielnął i było pozamiatane.
105 kilo to jest mocno, bardzo. Ja myślę, że taką moją dyscypliną, jeżeli chodzi o właśnie to, że bez przygotowania coś można robić, w martwym ciągu zawsze miałem dużo siły. I to jak zaczynałem, jak przerywałem treningi, czy ćwiczyłem, czy nie. Jak zaczynałem, to po 3 miesiącach 200 kilo podniosłem, a ważyłem 80 kilo, 85 i teraz, a rekord jaki miałem 270.
What? A rekord?
Tak ogólnie. No ale na przykład i nigdy się nie skupiałem, znaczy, nie no, ćwiczyłem przez pewien czas, podnosiłem, robiłem tylko martwy ciąg, przysiad i wyciskanie.
I nigdy się nie skupiałeś jakiś na tym specjalnie? Aha, okej.
Miałem taką faskę przez 6 miesięcy, 7, tak ćwiczyłem i wtedy zrobiłem 270 w martwym, 200 w przysiadzie i na klatkę chyba 180.
Mhm.
Ja przysiad zawsze miałem słaby w porównaniu do reszty bojów. Ja też wtedy oczywiście, też oczywiście nie było naturalnie, ale
A teraz właśnie powiedz mi, bierzesz coś, czy jakiś teścik leci, coś takiego?
tak, cały czas leci regeneracyjnie, <laughs> cały czas.
Dobrze. Ale przynajmniej mówisz o tym otwarcie, nie będą się czy...
Tak, ja też stwierdziłem, że wiesz, ja tak naprawdę ten sport w ogóle teraz, to co robię, traktuję jako taką przygodę, więc to nie jest, też nie walczę o wyniki światowe. Gdybym ja faktycznie, wiesz, walczył z zawodnikami, gdzie byłbym testowany i tak dalej, to inaczej bym do tego podchodził. A jak ja to robię sam dla siebie, żeby osiągnąć jakiś swój wynik, zależy mi na czasie, no to <laughs> robię wszystko, co możliwe, żeby tak najszybciej osiągnąć, nie?
Dokładnie. Dokładnie. Nie jesteś zawodowym sportowcem, więc nikogo nie oszukujesz, nie?
Dokładnie. To taka jest prawda, nikogo nie oszukuję, jak coś to sam siebie, tak? A ja...
Chociaż umówmy się, nawet gdybyś był zawodowym sportowcem, to <laughs> świat zawodowego sportu, ten kto w nim siedzi, ten wie, że jest Cały dosłownie przepełniony dopingiem i myślę, że jakby tak sobie wziąć wszystkich sportowców do kupy, to większość jest na dopingu, a ta niewielka garstka jest czysta, no niestety.
Dokładnie. No oczywiście, że tak, wiadomo, że to byłoby krzywdzące powiedzieć, że wszyscy są, bo pewnie są osoby, które nie są, tak?
Tak, no
No znajdzie się jedna osoba w top 10, która nie będzie.
zgadza się.
No ale jeżeli cała reszta jest na przykład, no też ciężko, wiesz, uwierzyć, że jeżeli osoba, która była druga, czy tam trzecia, by była złapana na dopingu, to ta pierwsza, co nagle nie jest, no to też jest takie...
Dobra, przechodzimy dalej. Myślę, że dyszka ci poszła całkiem ładnie.
No, to co?
Zakładamy 15. Ładnie. Wiesz co, ja sobie założę 20 już.
Mówię, bardzo... Jasne.
Opa. A jak dużo trenujesz? Ile masz jednostek treningowych w tygodniu?
Więc teraz to wygląda tak. Poniedziałek wolny, wtorek mam pływanie i bieganie, środa jest rower, czwartek jest bieganie, piątek jest rower i pływanie, sobota jest bieganie i rower i niedziela jest rower. No tych jednostek treningowych jest chyba teraz 10, 11 jakoś tak.
Mhm.
Czekaj, 10 jest jednostek, bo jest tak, 4 biegania, 4 roweru i 2 pływania jest. O, tak jest.
I od godziny do 2 godzin mniej więcej.
Tak, no jeżeli chodzi o zakładkę, no to 3 godziny na przykład, rower i bieganie, a tak to treningi przeważnie do 1,5 godziny teraz tak to wygląda.
Mhm.
No wiadomo, jest jeden rower 3 godziny, ale to...
No czyli coś takiego jak ja miałem. Jak ja trenowałem, miałem dokładnie to samo.
Dobra, lecimy.
Dobra, lecimy, bo się rozgadaliśmy. 20 kg na 3.
To co, ile mam z tym zrobić?
To już po jednym sobie idziesz do góry, po jednym powtórzeniu.
Dobra, okej.
Zrobię sobie 40. Zrobiłeś już pełnego Ironmana, czy jeszcze nie?
Zrobiłem połowę Ironmana, połowę w tamtym roku, w tym roku jest 1/4 i jak zrobię tą 1/4, to już zostanie, wiadomo, tam będę miał jeszcze start na 1/2 i pełnego Ironmana, ale cieszę się z tego, że robię tą 1/4, bo to będzie oznaczało, że zaliczyłem już każdy dystans triatlonu, bo ja robiłem 1/8, 1/4, 1/2 i pełnego zrobię.
A, połowę, okej. No tak.
I wtedy będę mógł powiedzieć, że zrobiłem każdy dystans i każdą formułę, bo robiłem indoor, robiłem zwykły triatlon i robiłem crossowy, bo też mi się udało zrobić tam gdzieś po lasach, biegałem, pływałem w jakimś jeziorze i tak dalej.
No zarąbiście.
Także fajnie, bo każdą, wiesz, zajawka wykorzystana w 100%, rok czasu, wszystko zrobione, nie?
A w ultra będziesz chciał iść, czy odpada?
Tak, ale bieganie.
A, samo bieganie.
Na bieganiu. Ja mam taki plan, że zrobię Ironmana we wrześniu. Po Ironmanie przygotowuję się do ultramaratonu w Katowicach, który jest w październiku i potem tam jest 50 km, czyli taki mały ultramaraton, bo to jest taka najmniejsza formuła i później takiego większego ultra to zrobię w Gdańsku, 85 km tam będę miał do zrobienia, to jest w grudniu.
Mhm.
No, więc zajmę się tym, co mi wychodzi najlepiej, czyli te bieganie, nie?
No to ładny wynik. Ja myślę, że teraz dla ciebie 30 sobie spróbujemy.
Dobra.
Na raz też, na jedno powtórzonko. Ładnie. No ja sobie zrobię 50. Dzisiaj do 60 sobie dojdę tak na spokojnie. 50.
O!
O.
Żeby pas nie strzelił zaraz.
Wyjmę tą 40, ja myślę, że ta 40 to będzie taki mój maks, ale zobaczymy. Dobra, jak nie pójdzie nachwytem, to zrobię podchwytem.
To dokładnie. Oj, zabrakło.
A, już zabrakło.
Spróbuj tym podchwytem. Myślę, że tutaj powinno mocno dynamicznie z dołu i na górze troszeczkę musisz powalczyć.
O nie, to już mi ręce nie puszczą.
O, ale dziwne, bo powiem ci, ta 30 poszła tak wizualnie bardzo lekko, płynnie.
Ja i tak się cieszę z tej 30 naprawdę, bo te 40 to ja dźwigałem, jak byłem dużo cięższy, się podciągałem naprawdę. Ale 30 to nie jest źle.
Nie no, bardzo ładny wynik. Biorąc pod uwagę, że nie trenujesz siłowo w ogóle w tym momencie, to jest naprawdę ładny wynik. Dobra, ja sobie zrobię jeszcze tak tylko dla rozruszania 60.
No, dla rozruszenia, wiadomo to.
To zrobimy więcej, 65, bo nie ma innej opcji. Dobra. <laughs> Byle tylko zaliczyć, żeby te mięśnie ruszyć.
Starczy.
65, to było 65. Dobrze, posprzątamy i idziemy na dipy.
Dobra.
Robiąc to, bo to jest dosyć kontuzjogenne ćwiczenie mimo wszystko, jeśli chodzi o dipy z ciężarem, barki często siadają, więc staraj się nie dopuszczać do tego, żeby zejść tutaj na barkach, nie?
Mhm.
To jest Ja wiem, ale ja też tak mam, jak już duży ciężar jest założony, tylko w tym momencie te stożki rotatorów naprawdę mogą dostać mocno po tyłku, więc staramy się tą neutralną pozycję utrzymać dla bezpieczeństwa po prostu, nie?
A mi się to naturalnie dzieje, ale to będziesz wiedział. Jasne.
No i lecimy sobie.
Mi się wydaje, że ja w ogóle dosyć dziwnie robię dipy, ale to już Łukasz oceni.
<laughs> Zrobimy sobie piątkę rozgrzewkową.
Już będę się starał robić poprawnie. Ja zawsze jestem jakoś tak wygięty w takie chińskie S, jak robię te dipy, ale no to dobra, zepnę się.
O, żebyśmy głową nie walnęli, bo tu nisko dosyć. Nie, bardzo ładnie. Jeszcze jak robimy dipy typowo w street liftingu, to żeby podnieść największy możliwy dla nas ciężar, sobie to ułatwiamy, pracując w stawie biodrowym. Czyli schodzimy tutaj do pochylenia i wyprost. Ja się boję trochę o to, żeby nie walnąć głową, nie?
Żeby nie zrobić walnąć byka, tak.
Ale to umożliwia podniesienie dużo większego ciężaru. To jest technika dozwolona na zawodach. To lecimy 20 kg. Ja tutaj akurat już nie będę świrował w tych dipach, bo mam barki poniszczone. Przez tyle lat robienia tych dipów mam strasznie zniszczone barki. Więc zrobię tyle, co ty dokładnie, żeby ci potowarzyszyć. Piątkę sobie zrób, 5 powtórzeń.
Piątkę?
Raz, 3, 4, Jak się czujesz? Pewnie? Siła jest?
Klatka mnie boli, szczerze mówiąc, ale nie klatka, że mięśnie, tylko mostek mnie tak...
Ciągnie? Że klatka nie jest odpowiednio rozciągnięta, nie ma tej mobilności tutaj, to ciągnie ci ten mostek i ten mostek do przodu ci wypycha i stąd ten ból się pojawia i dlatego wiele, wiele osób ogólnie ma ten problem w dipach, więc trzeba po prostu się skupić na tym, żeby wzmocnić tą mobilność obręczy barkowej, żeby móc tą klatę otworzyć.
No, to jest tak spina, nie? Boli. Tak.
Nie? I myślę, że teraz 30 u ciebie próbujemy, czy 40 od razu?
Dobra, a u ciebie co?
Ja to samo, co ty robisz teraz, więc...
To dawaj tą 20, dobra.
No i git.
Dobra, powiedz mi, Łukasz, czy ja sobie mogę wziąć jakąś podstawkę, bo ja się trochę boję z tym skoczyć.
Jasne, czekaj, dam ci ławeczkę, żebyś na ławkę wszedł.
Ile mam z tym zrobić?
No, zobaczymy, ile dasz radę. 3, może 2. Zobaczysz, jak będziesz się czuł. Okej, dobra.
Tak, jest opór, tylko że ja się staram wyczuć, gdzie ja ten opór czuję, wiesz? Ja się staram zastanowić, który mięsień nie może nie podołać.
Dobra. Jedno powtórzonko na luzie. Pa. Lecimy. 60 kg na raz. Poszło. Pięknie.
Dobra.
Czujesz się na siłach, że jeszcze podniesiesz, czy to max?
Może jeszcze z dyszkę bym wziął, może, ale to tak już byłoby na granicy kontuzji, że tak powiem.
To nie ryzykujemy, co?
Wiesz co, może dzisiaj nie.
<laughs> Dobra, ale 60 kg mamy zaliczone.
Jak widać, ja jestem naprawdę zadowolony. Z tego, tak jak z podciągania, to wiesz, to jestem tak średnio zadowolony, no bo wiadomo, mogło być lepiej. To z tego, to naprawdę jestem zadowolony. 60 kg uważam, że spoko. Nie wiem, jak tam ludzie dźwigają, ale
Fajny wynik. No to, ale to tak jak mówiłeś właśnie, jeśli podniósłbyś teraz na ławę powiedzmy te 120 kg, to mniej więcej można liczyć, że jeśli ktoś nie ćwiczy tych dipów tak stricte, nie wzmacnia ich, to połowa tego, co podnosimy na ławie, jest dla nas osiągalna. Dipy mamy zrobione, 60 kg, podciąganie zaliczone 30 kg. Robimy teraz wyzwanie między nami, bo to nie była rywalizacja.
fajnie, po połówce.
Tutaj sprawdzaliśmy twoją siłę, teraz idziemy już porywalizować troszeczkę. Na linę idziemy.
Na linkę sobie wejdziemy.
Zrobimy wyzwanie, kto szybciej wejdzie, zejdzie, wejdzie, zejdzie. Czyli dwa razy wejście na linę i zejście bez używania nóg, same ręce.
Dwa razy. Bez nóg, same ręce, tak jest.
Będzie zajazd.
Gotowy?
Tak jest.
Hop. Hop, idziemy. Jest 6 sekund, 7, 8, 9, 10 i schodzimy. 1, 2, 3. Dobra. Czas jest taki. 4, no 13,59.
Ready?
Ready?
Lecisz.
17.
No i tak for fun sobie machniemy 20 kalorii na airbike'u.
Tak. Też wyzwanko. Startujemy od zera. Kto szybciej nabije 20 kalorii, ten wygrywa. Ready?
Ready?
Start. Już.
No, mnie też.
Równo?
Chyba równo.
O.
No to tutaj mamy chyba remis.
Ale...
Ale jest mocno.
Poczekajcie sekundkę. O kurwa. Od 15? Od 15 kalorii już mówię, nie dam rady dalej.
Już takie było, no. Żeby to tylko dociągnąć. Ale fajnie.
Słuchajcie, dziękuję, Kacper, że wpadłeś. Widzimy się na pewno na jeszcze nie jednym odcinku. Zrobimy sobie to wyzwanie legionisty. Fajne odcinki przed nami. No i ten odcinek odpowiedział nam na pytanie, jak silny jest Kacper Musiał, były żołnierz Legii Cudzoziemskiej, aktualnie triatlonista, a niedługo freak fighter.
Legionista, triatlonista. Tak jest.
<laughs>